Aby przygotować ciasto drożdżowe z cynamonową kruszonką potrzebujemy 350 g mąki pszennej typ 450, 20 g drożdży świeżych lub 10 g drożdży suszonych, 125 ml mleka, 25 g roztopionego masła, 2 jajka i 5 łyżek cukru. Na cynamonową kruszonkę 50 g masła, 50 g cukru, 100 g mąki pszennej, jedną łyżeczkę cynamonu. Przygotowanie perfekcyjnego ciasta drożdżowego zaczynamy od zaczynu. Jeśli używamy drożdży suszonych, możemy pominąć ten etap. Do 2 łyżek cukru dodajemy świeże drożdże. Całość rozcieramy łyżką do uzyskania płynnej konsystencji, a następnie dodajemy 3 łyżki ciepłego mleka i 1 łyżkę mąki. Odstawiamy na 10 minut w ciepłe miejsce, aby drożdże zaczęły pracować. Robot planetarny Philips posiada bardzo wygodne otwieranie ramienia za pomocą jednego przycisku. Otwiera się nie tylko do góry, ale także na ukos, dzięki czemu mamy łatwy dostęp do misy, do której wlewamy mleko, dodajemy jajka i zaczyn, bądź suche drożdże i rozpuszczone masło. Następnie dodajemy cukier i przesianą mąkę. Jednym ruchem zakładamy hak do wyrabiania ciasta. Hak jest gruby i solidny, a do tego wyprofilowany w spiralkę, dzięki czemu doskonale wyrabia ciasto, zbierając je dokładnie z dołu oraz boków ścianek. Ciasto drożdżowe jest świetnie wyrobione już w 4 minuty. Wyrabiając je standardowo za pomocą dłoni, musiałabym poświęcić na to co najmniej 10 minut. Misę z ciastem przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na około godzinę, aby ciasto podwoiło swoją objętość. Wyrośnięte ciasto drożdżowe lekko zagniatamy i umieszczamy w wyłożonej papierem do pieczenia foremce o wymiarach 32 na 13 cm. Przykrywamy ściereczką i zostawiamy na 25 minut do napuszenia. W czasie, gdy ciasto ponownie wyrasta, przygotowujemy kruszonkę. W misie robota umieszczamy zimne masło, mąkę, cukier i cynamon i montujemy końcówkę do mieszania. Robot planetarny Philips oprócz haka do wyrabiania ciasta i mieszadła posiada też trzepaczkę. Dzięki temu doskonale sprawdza się w przygotowaniu wszelkich typów ciast, ciasteczek, kremów i mas. Aby przygotować kruszonkę, ustawiamy prędkość 3 i przez około 60 sekund czekamy, aż powstaną charakterystyczne grudki. Kruszonką posypujemy wyrośnięte ciasto. Tak przygotowane ciasto umieszczamy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza i pieczemy przez około 25-30 minut, aż ciasto się zarumieni. Dzięki dokładnemu wyrobieniu ciasto rośnie szybko i równomiernie. Używałam już różnych robotów planetarnych, ale tak perfekcyjnie wyrośnięte ciasto drożdżowe zdarzyło mi się upiec po raz pierwszy.
Gotowe ciasto wyciągamy z piekarnika i studzimy na kratce. Doskonale smakuje ze szklanką mleka i ulubionym drzemem. Robot planetarny marki Philips oprócz dużej liczby akcesoriów, szybkości i doskonałej jakości przygotowania ciasta i stosunkowo niewielkich rozmiarów, posiada jeszcze jedną wielką zaletę. Jest po prostu ładny i dobrze wygląda na kuchennym blacie, a przygotowanie posiłków z jego pomocą to czysta przyjemność. Zobaczcie, jakie to proste. Po więcej przepisów zapraszam na www.zmyslowesmaki.pl.